Witam Was serdecznie. Zapowiadałam animację w klimacie 1 listopada i nie będzie to Coco, więc zapraszam Was na recenzję Co w duszy gra, czyli filmu, który miał swoją premierę w trakcie pandemii. Miał mieć swoją premierę wtedy, ta data była przesuwana jak wielu innych filmów i ostatecznie film wylądował na Disney+, gdzie nadal można go oglądać. Ja, pozostając w tym klimacie refleksyjnym, postanowiłam właśnie teraz się za niego wziąć. Film opowiada o tym również, co się dzieje, zanim trafimy tu na ziemię. No i pewnie zapytacie, no dobra, jaki to ma związek z tym końcem, czyli 1 listopada? No ma i to duży, bo myślę, że wielu z nas właśnie w tych pierwszych dniach listopada podczas wizyt na cmentarzach miało w sobie takie poczucie, że życie jest krótkie, że zostanie po nas właśnie tylko ten kamień na cmentarzu i że może warto by było je jakoś fajnie przeżyć, żeby niczego nie żałować. I właśnie o tym jest film Co w duszy gra. O docenianiu życia, o wdzięczności, o spełnieniu, o poszukiwaniu celu w życiu, o tym, czy w ogóle ten cel koniecznie musimy mieć, bo może nie to jest źródłem szczęścia. Na to próbuję odpowiedzieć ten film i ja też spróbuję dzisiaj Wam opowiedzieć o psychologicznych aspektach, jak zwykle, filmu i o tym, co możemy z niego wyciągnąć dla siebie. Zapraszam. Głównym bohaterem Co w duszy gra jest Joe Gardner, nauczyciel muzyki, który nie do końca czuje się spełniony w swojej pracy, mimo że ta praca chyba daje mu jakąś satysfakcję. Dowodem tego jest choćby jego uczennica, która dzięki niemu odnalazła swoją pasję, albo uczeń, który w ogóle tylko ze względu na jego lekcje przychodził do szkoły, teraz jest jakimś turbo wielkim muzykiem i właśnie swojemu nauczycielowi z wdzięczności daje szansę na spełnienie jego wielkiego marzenia. Bo wielkim marzeniem Joe, na które on czekał całe życie, liczył, że to mu da szczęście i spełnienie, jest właśnie występ jazzowy, bycie muzykiem jazzowym. Szansa na spełnienie tego marzenia pojawia się w momencie, w którym on dostaje etat w szkole Kiedy będzie miał stałą umowę, stałą pracę, będzie miał pensję stałą, no spełnienie marzeń dla wielu, ale nie dla niego, bo on cały czas goni za wielkimi scenami, koncertami i kiedy w końcu dostaje tę szansę, ulega wypadkowi. I chciałabym się tutaj zatrzymać. O tym, co z psychologicznego punktu widzenia dają nam marzenia, mówiłam Wam już w recenzji Życzenia. Zapraszam Was serdecznie do jej odsłuchania. Przypomnę tylko, że marzenia są takim motorem do działania, naszą motywacją i spełnianie tych swoich marzeń, czekanie na to, aż się w jakiś sposób zrealizują, to nie jest nic złego. Dążenie do spełnienia swoich kolejnych celów jest jak najbardziej okej. Problem pojawia się wtedy, kiedy my nie zauważamy już świata wokół, bo tak fiksujemy się na tym, żeby spełnić jakieś marzenie. Na przykładzie naszego głównego bohatera widzimy, że on ma totalnie gdzieś swoich uczniów na przykład. On czuje się sfrustrowany tym, że uczy. Co jest jeszcze gorsze, ma gdzieś swoich przyjaciół, bo skupia się tylko na jazzie, na tym, żeby grać, tylko o tym mówi. Nigdy nie zapytał ich choćby o to, co u nich. Jego rozmowy bardziej przypominały monologi niż dialogi, niż jakąkolwiek wymianę myśli, przeżyć i tak dalej. Myślę, że to jest główne przesłanie, co w duszy gra, czyli gonienie za marzeniami sprawia, że umyka nam to, co jest najważniejsze. Nie jesteśmy tu i teraz, jesteśmy cały czas w przyszłości, gdzieś tam, gdzieś, daleko. A życie jest tu. Te nasze wizyty na cmentarzu listopadowe chyba dosyć jasno uzmysławiają nam, że jutro może już być za późno. Na rozmowę, na spacer, na pizzę. My, ludzie, takie rzeczy, takie totalnie zwykłe rzeczy doceniamy w sytuacji jakiejś choroby, jeśli jakiś brak wyda nam się realny, nie? A nie jakimś takim czymś, co się może zdarzyć, ale nie musi. A kiedy już się zdarzy, no to właściwie widzimy w tym filmie. Żebyście mnie dobrze zrozumieli.
Marzenia absolutnie trzeba spełniać, trzeba je mieć, ale przy tym nie można tracić tego, co jest tu i teraz. I wiecie, co jest ważne w takim realizowaniu tych swoich marzeń? Wsparcie, zasoby, jakimi dysponujemy. Bo będzie ciężko, jeśli nie będziemy mieli wsparcia choćby w rodzinie. Tak jak Joe nie miał żadnego wsparcia w swojej matce, ona go tylko krytykowała i próbowała narzucić mu taką swoją wizję życia. Oczywiście nie bez powodu, bo mąż był muzykiem i Joe zafascynowany ojcem po prostu kompletnie nie widział, że gdyby nie matka, to oni by zwyczajnie mieszkali na ulicy. Bo tatuś artysta nie byłby w stanie zapewnić im żadnego bytu. Ale bardzo fajna jest scena konfrontacji bohatera z matką, gdzie on jej wywala, że nie czuje się szczęśliwy, że chciałby właśnie spróbować z tym jazzem, a ona go wiecznie hamuje. I matka wreszcie okazuje mu to wsparcie, mimo że boi się, jak to się potoczy. A pozytywnym wsparciem dla bohatera jest jego były uczeń. To on daje szansę na występ jazzowy. Jest taką furtką, przepustką do spełnienia marzeń. I to też jest cenny zasób. Na drodze do spełnienia życiowego Joe staje studzienka kanalizacyjna, w którą nasz bohater wpada i umiera. To znaczy prawie umiera, bo decyduje się wyrwać z rąk śmierci i przypadkowo trafia do przedświatów. Przedświaty to jest miejsce, w którym są dusze przed wyruszeniem na ziemię. Tam dostają talenty, najważniejszy trzon osobowości. Jest to pokazane jako taka korporacja, tabelki, cyferki i tak dalej. Tam dusze znajdują mentorów, którzy mają za zadanie pokazać im sens życia na ziemi. Te dusze mają znaleźć iskrę, która będzie dla nich powodem do życia na ziemi. Nasz Joe jest przekonany, że tą jego iskrą jest właśnie jazz. Dusze są numerowane i tam w podróż wyrusza dusza miliard coś tam, coś tam, a Joe dostaje 22. Takie zwykłe 22. Czyli dusza jest w tych przedświatach generalnie od zawsze, bo żaden mentor nie był w stanie znaleźć dla niej, to znaczy ona nie była w stanie znaleźć powodu do życia na ziemi. A próbowały Osobistości, no osobistości, typu Matka Teresa. Joe wziął sobie za punkt honoru odnalezienie iskry duszy 22, no bo dzięki temu będzie mógł wrócić, tak, i spełnić swoje wielkie marzenie. I tu się zaczyna początek pięknej przygody. Joe i dusza 22 trafiają na ziemię. Ona jest w jego ciele, on jest w ciele kota. Tak, chyba po to, żeby dzieci się do końca nie zanudziły. Bo tematy raczej nie są dla nich za bardzo. No chyba że znacie dzieci, które rozkminiają sens życia. Chyba ja byłam takim dzieckiem. Dobra, nieważne. Joe jest absolutnie skupiony na tym, żeby gonić za swoim marzeniem. Oczywiście. Ja nie wiem, jak ja teraz patrzę, to jest jakiś kompletnie odrealniony człowiek, skupiony wyłącznie na sobie i może ta śmierć, niby śmierć, miała za zadanie pokazać mu, że istnieje coś więcej niż muzyka, istnieje coś więcej niż on sam. Bo ostatecznie zdecydował się pomóc duszy 22. W ogóle fajnie nam pokazano to, że nie każdy człowiek musi mieć cel w życiu. Nie każdy musi mieć jakiś wybitny talent, wielką iskrę. Dusza 22 mówi, że ona przez te tysiąclecia nie była w stanie zejść na ziemię, bo nie czuła się wystarczająca. Czuła się taka zwykła. I ona powoli zaczyna dostrzegać niezwykłość w zwykłości życia. Słyszałam kiedyś na jakimś wykładzie, że niewidomy odzyskał wzrok i umarł z rozczarowania, oczywiście bardzo upraszczając tę historię, ale wiecie, o co mi chodzi. To nasze spełnione marzenie nie zawsze musi być tym, czym my chcemy, żeby było. Joe w końcu udaje się zagrać ten koncert i nie dzieje się nic, nie? Nie dzieje się magia, bo on takie koncerty będzie musiał grać codziennie, codziennie, codziennie. I to też będzie zwykłe, powszechne zajęcie, mimo wszystko. I on w końcu rozumie, że to, co jest w życiu potrzebne, to nie wielkie wow, nie wiadomo co, tylko po prostu zwykłe życie, tak? Smak pizzy, nie wiem, liście w parku. Można chyba powiedzieć, że taki cel życia znalazła 22 i Joe też dostał drugą szansę na koniec i chyba nieważne, w jakim kierunku on to swoje życie poprowadzi, czy będzie tym nauczycielem, czy będzie jednak tym muzykiem, bo jakieś spełnienie to mu dało.
Tylko <laughs> nie było tym, czym on myślał, że będzie. Ale zostanie w nim to przekonanie, że najważniejsze jest po prostu żyć. Tutaj zdecydowanie nie ma przegranych. Jeśli filmy Pixara w jakikolwiek sposób się ze sobą łączą, to wśród fanów rozgorzała dyskusja, no kim ta dusza 22 ostatecznie została. I ja osobiście i wielu ludzi uważa, że to jest Rajla z W głowie się nie mieści. Reżyser ten sam. Swoją drogą super, że ktoś się wziął za takie, no wydawałoby się podstawowe życiowe tematy. Tu emocje, tu sens życia. Świetne i to wszystko zrobione tak przepięknie. Oglądając każdą kolejną animację, ja myślę, że no nie, już się nie da piękniej, ale te przedświaty wyglądały tak wspaniale, naprawdę. Jeśli nie oglądaliście i nie chcecie oglądać, to przynajmniej sobie zobaczcie zdjęcia, jak to wygląda, bo naprawdę warto. Do tych przedświatów pasowało nawet to nieszczęsne 3D. Ale jakby Joe na ziemi to już mogli zrobić w 2D, jak Bóg przykazał. No ale dobra. Pamiętam, że jeden z twórców Pixara w jakimś dokumencie powiedział, że to 3D to trochę jak animacja ożywiona plastelina. No to tak, właśnie tak to wygląda. No ale dobra, przepięknie było, dubbing super. Nie poznałam Joanny Koroniewskiej w roli 22, więc naprawdę szacun. Także za to plus. No i co za przesłanie. Naprawdę, przesłanie, cieszmy się z małych rzeczy, doceniajmy każdą chwilę. No co, sensem życia jest chyba po prostu żyć, tak mi się wydaje. Polecam Wam praktykowanie wdzięczności. Nie wiem, każdego dnia sobie wypisać jakieś 3 rzeczy, za które jesteście wdzięczni. To bardzo dobrze robi na psychikę. Polecam Wam też, co w duszy gra. No bo co w duszy gra? Że warto mieć pasję, że warto doceniać to życie, że trzeba próbować, nie zniechęcać się. No nie każdy będzie wielki. Taka jest prawda. Niestety. Ale każdy może żyć jak najbardziej wartościowo i to jest przesłanie dla dużych i dla małych. Choć ten film akurat, myślę, jest głównie dla tych dużych. Po filmie wpadła mi do głowy taka piosenka, zacytuję wam jej fragment. Warto wciąż mieć nadzieję, warto śnić, warto żyć. To jest piosenka Małe Szczęścia. Odsłuchajcie ją po filmie, przed filmem. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy Co w duszy gra zachwyciło Was tak samo jak mnie. Oczywiście 5 na 5 ode mnie. Jak tam Wam się podoba ta moja recenzja? Dzisiaj chyba <laughs> więcej psychologii było, tak mi się wydaje. Ale od kiedy jestem magistrem, to no nie wiem, jakąś mam większą śmiałość mówienia o tych tematach.
psychologicznych. No i co? Do następnego razu. Zasubskrybujcie mój kanał koniecznie. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie. To pozwoli mi rozwijać kanał. No i śledźcie mnie też na Instagramie. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Do usłyszenia kolejnym razem. Listopad to jest miesiąc rocznic okrągłych w tym roku, więc będzie o pewnych polskich serialach za tydzień i za dwa, a za 3 tygodnie będzie coś, co odkładam już chyba od ponad miesiąca. Kto mnie śledził na Instagramie, to wie, co oglądałam do prasowania i recenzja właśnie tego serialu pod koniec listopada będzie w serii Było, Minęło. No, tak więc jeszcze raz do usłyszenia i trzymajcie się ciepło w te listopadowe dni.